Siema, bartgee z tej strony. Taka krótka informacja na wstępie. Od dzisiejszego odcinka moje motovlogi będę wrzucał w jakości 720p, ponieważ moja Neostrada niestety zwolniła. Mam 7 megabitów na niecały 1 megabit i bardzo długo trwa wrzucanie filmów. Dwa to niestety skończyła mi się licencja na moje oprogramowanie Lightworks. Że skończyła, no niestety kosztuje to dosyć dużo, a jakiś czas temu YouTube wyłączył mi zarabianie na kanale. W tej chwili trzeba mieć ponad 1000 subskrybentów, żeby móc zarabiać jakiekolwiek pieniądze na kanale. No i stwierdziłem, że nie będę kupował na razie licencji, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy. Także korzystam z wersji darmowej Lightworksa, a niestety on ma ograniczenie do eksportowania w jakości 720p. Oczywiście mógłbym skorzystać z innego oprogramowania, ale niestety od paru lat przyzwyczaiłem się tak mocno do Lightworksa, że najszybciej składa mi się filmy właśnie w tym oprogramowaniu. Ok, to tymczasem. Nar.